W tym wideo pokażę Wam, jak przygotować prawdziwe karaibskie danie. Jest sycące, pełne protein i jest to jedna z moich ulubionych potraw na zimne dni. A oto lista składników, którą będziemy potrzebować. I przypraw. Zaczniemy od zalania warzywnej kostki rosołowej litrem gotującej się wody. Następnie kroję cebulę i od razu wrzucam ją na patelnię. Do imbiru użyję tarkę o małych oczkach. Wyjdzie mi około jednej łyżki startego imbiru. Czosnek sprawi, że potrawa będzie bardzo ostra. Jeżeli nie lubicie ostrego jedzenia, użyjcie dwa ząbki czosnku i mniej imbiru. Zacznę od podsmażania cebuli z dwiema łyżkami oliwy. Dodam do tego nasz imbir i czosnek. Będę to smażyć przez około dwie minuty, ciągle mieszając. Następnie karaibska przyprawa jerk. Wszystko razem wymieszam i zacznę powoli dodawać gorący wywar. Soczewica została porządnie opłukana, dlatego formują się grudki. Teraz dodaję syrop klonowy. Następnie dodam posiekany szczypiorek i zaleję wszystko gorącą wodą. Doprawiam potrawę do smaku pieprzem i solą.
Dodajcie tyle wody, żeby przykryła całą soczewicę. Większość i tak odparuje albo zostanie wchłonięta w trakcie gotowania. Teraz przykryjemy soczewicę i będziemy ją gotować przez następne dziesięć minut na małym gazie. Na koniec dodamy pomidory i pod przykryciem będziemy je gotować przez następne dziesięć minut. I oto mamy gotowe, wegańskie, łatwe w wykonaniu i pełne protein danie. Życzę wszystkim smacznego.